12 grudnia poseł Grzegorz Braun wpadł na sejmowy korytarz i zgasił gaśnicą proszkową świece chanukowe. Ten skandaliczny incydent miał tylko jeden pozytywny skutek. Memy. Pomysłowość internautów nie ma chyba żadnych granic, bo tworzenie memów kreatywnych, oryginalnych i zabawnych na bazie tej sytuacji to naprawdę ogromna sztuka. Przyszedłem tu pić kawę i niszczyć syjonizm i właśnie skończyła mi się kawa. Znalazła się nawet odpowiedź na dręczące nas wszystkich pytanie, dlaczego poseł Braun zgasił świece chanukowe w Sejmie? Ja po prostu bardzo nie lubię świeczników. Wydaje mi się, że politycy Konfederacji nie byli zbyt zadowoleni z takiego obrotu spraw. Kiedy udało ci się usunąć Korwina ze świecznika? Kiedy widzisz, jak Braun gasi świecznik. Jesteś posłem Konfederacji, tłumaczysz właśnie dziennikarzowi, że nie jesteście wcale antysemitami i nagle widzisz posła Brauna z gaśnicą idącego w stronę Żydów. Całe szczęście, że Brauna nie zaprosiłeś. Miał pan gasić, przecież zgasiłem. Emocje gasić. Kiedy słyszysz dźwięk odpalanej gaśnicy, a na sali nigdzie nie widać Brauna. Nie podpuszczam cię, ale gaśnicy w Sejmie nie odpalisz. Okazuje się, że za całe zamieszanie w Sejmie może być odpowiedzialny marszałek Hołownia, któremu podobno bardzo zależy na złotym przycisku od YouTube za oficjalny kanał Sejmu. Liczba oglądających obrady spada? Bez obaw, panie Szymonie, zajmę się tym. Specjalne zadanie na 500 tysięcy subskrypcji wykonane. Przy milionie to dopiero zobaczycie dymy. A na milion subów wlewam do plenarnej 200 tysięcy litrów kisielu i robimy wyścigi na bambusowych matach. Jak tak dalej pójdzie, to miniaturki na kanale Sejmu będą niedługo wyglądać tak. Tak naprawdę internauci w związku z tym incydentem skupili się na tworzeniu dwóch rodzajów memów. Pierwszy rodzaj to oczywiście memy z gaśnicą. Zgłaszam wniosek formalny o wymianę gaśnicy. Pan Grzegorz Braun na urząd ministra pożarnictwa. Kościół, szkoła, gaśnica. Gaśnica leży sobie. Braun. Nie powinienem tego robić, ale sprzątaczka, która właśnie skończyła myć podłogę i widzi Brauna idącego z gaśnicą. Szkolenia przeciwpożarowe. Szybko, tanio. Pali się? Bez paniki. Ja to ogarnę. Nikt. Braun, zaraz zobaczycie magiczną sztuczkę chanukową. Kiedy jesteś szeregowym pracownikiem w Sejmie odpowiedzialnym za przepisy ochrony przeciwpożarowej, dopiero co zrobiłeś przegląd gaśnic, a teraz widzisz, jak do jednej zbliża się Braun. Żydowska świeczka, pali się. Braun z gaśnicą, rozdupcam. Nie ma dowodów na to, że Braun wiedział, jak działa gaśnica.
Jedna z najważniejszych spraw w Parlamencie Europejskim Jedna z najważniejszych spraw w Parlamencie Europejskim to powiedzieć prawdę o polskiej historii.
Ma pan dowód? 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 Ma pan dowód?
Tymczasem w OSP Bożygniew. A teraz zaprezentuję, jak Tusk z Putinem robili w Smoleńsku sztuczną mgłę. Serwisanci gaśnic po wynalezieniu Brauna.
Przywróciłem stan bezpieczeństwa pożarowego, ponieważ ogień zapruszony w przejściu budynku zamkniętym, ten ogień został szczęśliwie ugaszony.
Drugi rodzaj memów pokazuje w zabawny sposób bardzo mroczny, wręcz postapokaliptyczny klimat, który powstał po rozpyleniu przez posła Brauna proszku z gaśnicy. Kontrola poselska w piekarni. Ja, gdy tata pierwszy raz pokazywał mi, jak szlifować ściany. Majster, fajrant? Dawaj jeszcze sufit, póki jasno. Grzegorz Braun miał rację, pokazał, jak naprawdę powstaje smog. Kraków, gdy temperatura spadnie poniżej 5 stopni. Kiedy zastajesz kota podczas rozwalania mebli. Przywracam normalność. Kiedy żydziłeś kilku złotych na kominiarza i teraz dym z pieca leci do środka. God bless you, I'm Grzegorz Braun, welcome to Jackass. Kiedy zostawiłeś dziecko samo w pokoju na minutę. Audyt na spawalni aluminium. Matka, gdy wejdzie do kuchni po tym, jak smażyłeś coś na patelni. Kiedy wbijasz pod wiatę na SOR i wszyscy jarają szlugi. Nowojorski pracownik biurowy ucieka po zawaleniu się drugiej wieży 11 września 2001 roku. Kiedy mama miała rację i jednak na szafie był kurz. Przy tej okazji internauci przypomnieli też stary hit prezydenta Andrzeja Dudy.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Kobieta, która broniła świecznika i została zgaszona przez posła Brauna, również została przez internautów uwzględniona w procesie tworzenia memów. I wtedy wszedł on, cały na biało, i krzyczał: Szczęść Boże! Kiedy odwaliłeś taką akcję, jakiej nie odwaliłeś nigdy wcześniej, i matka weszła do pokoju. Człowieku, coś ty zrobił? Nie dziękuj, mogliście Sejm spalić. Kiedy wszyscy, co palili na przerwie w kiblu szkolnym, zdążyli uciec i facetka złapała tylko ciebie. Braun ratuje kobietę z płonącej synagogi. Kiedy mama prosiła o dodanie mąki, wsypałeś całe opakowanie. Czym się zajmuję? Jestem kierowcą w warszawskim MZK. Sejmowa Komisja do Spraw Współpracy z Kolumbią. Podobno do tej komisji należy również minister sportu i turystyki pan Sławomir Nitras. Mordo, widać po mnie? Ona, rozpalasz we mnie żar namiętności. Zróbmy to przed ślubem. Pobożny on. Grzegorz Braun ratuje młodą Żydówkę z gruzów wieży WTC, Nowy Jork, 11 września 2001 roku. Szczęść Boże! Jakie Kurwa, szczęść Boże! Nie zabrakło oczywiście memów tematycznych nawiązujących do różnego rodzaju gier, filmów czy bajek. Nawiązanie do Strażaka Sama raczej nie powinno dziwić. Pokaż mi prawdziwego Strażaka Sama. Powiedziałem prawdziwego Strażaka Sama. Idealnie. Oczywiście były jeszcze inne nawiązania, na przykład do filmu Silent Hill, do serialu Breaking Bad, do gry GTA, wydaje mi się, że do części San Andreas, a nawet pojawiły się grafiki wygenerowane za pomocą sztucznej inteligencji. Kolekcjonerskie klocki Lego wygenerowane przez sztuczną inteligencję naprawdę robią wrażenie. Teledysk Lady Gagi Bad Romance jest jednym z najbardziej znanych wideoklipów tej artystki. Co o nim sądzicie? Mówiłem, żeby nie zapraszać Brauna. Na koniec zostawiam was z przemyśleniami pana Mikołaja, które tylko utwierdziły mnie w przekonaniu, że naprawdę mamy szczęście żyć w takich czasach. Urodziliśmy się zbyt późno, by odkrywać nowe kontynenty. Urodziliśmy się zbyt późno, by pierwsi podbijać kosmos. Urodziliśmy się idealnie, żeby oglądać Grzegorza Brauna gaszącego potężną menorę chanukową w korytarzu sejmowym. Jak oceniacie memy zainspirowane kontrowersyjną interwencją poselską posła Grzegorza Brauna? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.